Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Moje ukochane dzieci mojego niepokalanego serca, każda chwila jest pilna i nie powinna być zmarnowana. Wszystko spoczywa na ludzkości. Każda chwila jest niezwykle pilna i nie należy jej zmarnować. Wzywam was do absolutnego i całkowitego nawrócenia. Wasze życie musi być zawsze świadectwem prawdziwego chrześcijanina, który jest wierny Pismu Świętemu, przykazaniom, sakramentom, błogosławieństwom, oddany Kościołowi. Jest to czas, w którym każda sekunda ma nieskończoną wartość i zakres, ponieważ wpływa na chwilę, która pozostała ludzkości. W głębi ziemi ogień szybko przygotowuje się do wyjścia na powierzchnię. Wkrótce ze zdumieniem zobaczycie kilka wulkanów, które powodują niewyobrażalny wielki ból wielu narodów. Woda na dnie morza staje się wzburzona, aby szybko przeskoczyć w kierunku lądu. Dzieje się tak dlatego, że ziemia znów się poruszy i skróci obecną chwilę. Musicie przygotować się duchowo bardzo, bardzo dobrze, nie możecie już widzieć tego, co skończone i pospiesznie rozpocząć skok ku nieskończoności, ku Bogu. Wiara nie może się poddać, nawet przed walkami, które zbliżają się do Kościoła. Wiara jest w moim Synu Jezusie Chrystusie, a nie w ludziach. Pamiętajcie o tym, wiara nie powinna ulec. Pozostańcie niewzruszeni, dlatego wciąż na nowo wzywam was, byście byli prawdziwymi chrześcijanami. Kochajcie krzyż i odnajdujcie w nim tę istotę, którą mogą dostrzec tylko ci, którzy wykraczają poza to, co jest jedynie widoczne dla ludzkiego wzroku. Ta istota prawdziwej miłości, boskiej miłości, która znajduje się w krzyżu, to jest to, czego musicie szukać, aby wiara nigdy się nie zachwiała, w żadnych okolicznościach. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, komunizm chytrze zawładnął narodami stopniowo, a wiele moich dzieci wpadło w jego sidła. Lud Boży to lud, który idzie prowadzony przez gwiazdę, która świeci na firmamencie. Wy, umiłowane dzieci, jesteście nową duchową jutrzenką, nie odłączajcie się od serca mojego Syna i od mojego serca. Odnawiajcie stale poświęcenie się naszym sercom.
Umacniajcie się Eucharystią, odmawiajcie różaniec święty i noście go na ciele obok szkaplerza. Módlcie się w tej chwili, w której ludzkość zmierza ku rychłemu wypełnieniu się proroctw, człowiek oczyszcza się w powszechnym lamencie. Szatan szerzy nienawiść i przemoc w umysłach ludzi. Serca będą zatwardziałe, ci, którzy podążają za fałszywymi i błędnymi ideologiami religijnymi i egoistycznymi, przyniosą wielki lament na całym świecie. Imperium Antychrysta wznosi się mocno, monopolizując młodzież oszołomioną technologią. W tej chwili komunizm podnosi swoją rękę i zaskoczy pokornych ludzi, w tej chwili ból wzrasta dla świata. Mali wojownicy zła terroryzują ludzkość, która z obojętnością patrzy na to wszystko, co dzieje się na pokaz, dopóki nie przeżyje tego w ciele. Zasłona została rozdarta. Ciemność ukazuje swoje oblicze, a ludzie będą opłakiwać i lamentować. Wojna nie będzie dłużej czekać. Módlcie się za Europę, będzie płakać. Niewinni są okaleczani. Módlcie się za Stany Zjednoczone, ogarnie je żałoba. Módlcie się, módlcie się. Kosmos wysyła swoje znaki do ludzi, woda znów jest skażona, woda wznosi się ponad człowieka. Ziemia pokazuje ból swoich wnętrzności. Człowiek jest wstrząśnięty. Nadeszła chwila, w której człowiek nie rozpoznaje siebie. Ciemność pokrywa wszystko, sojusze ukrywają zdradę. Dzieci, dzwony biją, ludzkość jest zraniona. Nie odwracajcie się od mojego syna. Ostrzegam was z miłości, ostrzegam was z miłości. Jak dzieci, które nie robią kroku bez opieki matki, tak ja was prowadzę, abyście nie dali się zwieść. Gromadzę moje dzieci pod moim płaszczem. Umacniam je, karmię je wiarą. Dzieci, zjednoczcie się w jednej modlitwie. Umiłowani, natychmiastowa przyszłość przyniesie cierpienia, ale wy jako wierni wojownicy, zjednoczeni z miłosierną miłością mojego Syna, podnieście swoje oblicze ku niebu i napełnijcie się Bożym miłosierdziem. Zatrzymajcie swój wzrok w miłosiernym sercu i znajdźcie w nim balsam przed wszelkim utrapieniem.
Nie jesteście sami, nie lękajcie się, nie lękajcie się. Kościół zatriumfuje, ale musi być oczyszczony. Nigdy nie zostaniecie opuszczeni. Moje matczyne serce osłania was wszystkich, mój płaszcz miłości okrywa was we wszystkich okolicznościach, ale potrzebuję waszej woli, abyście przyszli do mnie, abym mogła was doprowadzić do mojego Syna. Nie lękajcie się, zatriumfujemy, zło zostanie zmiażdżone, a wy, lud Boży, powstaniecie radośni i triumfujący. Zachowajcie wiarę, nie odrzucajcie mojego Syna. Już wcześniej zapraszałam was do trwania w łańcuchu światowej modlitwy, dziś po raz drugi wzywam was do trwania w tej jedności, jednym głosem poprzez święty różaniec. Wołajcie za tych, którzy nie chcą słuchać, za tych, którzy nie kochają, za tych, którzy bluźnią, za tych, którzy gardzą moim Synem. Módlcie się o nawrócenie waszych braci i sióstr, i wy, którzy słuchacie wiernie wezwań mojego Syna i moich wezwań, wy, którzy rozumiecie ten niezwykle pilny moment, w którym żyje ludzkość, wy, którzy widzicie, wy, którzy słyszycie słowo mojego Syna, wy, którzy nie gardzicie moimi wezwaniami, wy, którzy jesteście wierni. Bądźcie żywymi świadectwami miłości mojego Syna, dawajcie świadectwo w każdym słowie, w każdym spojrzeniu, w każdym kroku. Wypełnijcie oblicze ziemi boską miłością. Tego wszystkiego, co się zbliża, nie zatrzymamy, ale możecie wstawiać się przed Trójcą Świętą, aby jak najbardziej złagodzić to, co nadchodzi. Jednoczcie się, żyjcie w miłości, wołajcie, wołajcie, będąc świadectwem zachowania prawdziwego Syna Bożego. Błogosławię was umiłowanych moim niepokalanym sercem, pozostańcie w pokoju zjednoczeni jako jedno. Kocham was, Matka Boża.